Witajcie w nowej serii. Ta seria będzie się nazywać Revisited i będzie w niej chodzić głównie o to, aby wrócić do urządzeń, które kiedyś były recenzowane po jakimś okresie czasu, więc zaczynajmy. Dzisiaj bierzemy pod lupę iPhone'a 5. Jeżeli chodzi o iPhone'a 5, mogę go użytkować już jakieś 2 lata, więc mogę Wam powiedzieć bardzo dużo o tym sprzęcie. I od razu Wam powiem na samym początku, że jeżeli chodzi o wybór koloru, to zdecydowanie polecam Wam wybrać sobie kolor biały, ponieważ kolor czarny bardzo schodzi, to ten lakier, który znajduje się na aluminium, jest po prostu troszeczkę kiepskiej jakości i Apple samo to po prostu poprawiło w nowym modelu, ponieważ on ma już kolor Space Gray. Sam telefon jest naprawdę genialny i do tej pory bardzo dobrze się sprawuje. Jeżeli chodzi o iOS 7, to system naprawdę działa bardzo, bardzo sprawnie. Sam aparat, jeżeli chodzi o iPhone'a 5, jest wykonany bardzo fajnie i przez te 2 lata naprawdę jakichś większych uszczerbków, oprócz tego schodzącego aluminium, nie mogę tutaj nic Apple po prostu zarzucić, jeżeli chodzi o wykonanie tego telefonu. Średnia cena tego telefonu teraz na rynku to 1500 zł. Jest to na pewno bardzo dobra kwota, którą można wydać na smartfona i gwarantuję Wam, że będziecie zadowoleni po prostu z tego wyboru. Jedynym mankamentem, jaki można tutaj temu telefonowi zarzucić, to jest bateria. Natomiast jest to problem oczywiście wszystkich smartfonów i jak zapewne wiecie, tutaj mogę Wam powiedzieć, że telefon wytrzyma mi jakieś 6-7 godzin po 2 latach, co i tak jest, myślę, niezłym wynikiem. Oczywiście chodzi mi tutaj o użycie. Jeżeli chodzi o jego wnętrzności, to do dzisiaj wystarczają one w zupełności na pełne działanie systemu. Nie ma tutaj żadnych lagów, żadnych zacięć, więc wszystko działa tak jak należy i trzeba przyznać, że naprawdę jeżeli kupujecie jakiś sprzęt od Apple'a, to on po prostu działa. I jak wiecie, mija już 2 lata, pewnie zobaczymy pod koniec roku iPhone'a 6 generacji. I jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko się rozwinie, natomiast iPhone 5 jest naprawdę bardzo dobrym wyborem, więc jeżeli chcielibyście gdzieś teraz nabyć swój telefon, to spokojnie używaną wersję iPhone'a 5 możecie znaleźć w granicach właśnie 1400-1500 zł, jeżeli chodzi oczywiście o wersję 16 GB.
Sam telefon można ocenić naprawdę idealnie. Jeżeli chodzi o to właśnie ten powrót do tego telefonu, to brakuje mi tutaj jedynie tej energii. A oczywiście można sobie dokupić jakiś case, który zwiększy nam pojemność tej baterii, natomiast ja nie lubię jakoś pogrubiać tych telefonów, więc jedynym mankamentem naprawdę tego telefonu jest oczywiście bateria, którą można sobie wymienić gdzieś w jakimś serwisie i zapewne gdzieś niedługo tak będę właśnie to czynić. Dzięki za oglądnięcie tego filmu i zapraszam do kolejnych rewizji.